Witajcie, tutaj CzarnyBobek, a to jest kolejny odcinek przygód z Minecraft. Jak widzicie, mam ładny napis, witajcie, witajcie tutaj CzarnyBobek. Mam także nowy tekstur pack, yy, który wgrał mi, bo mi się jakoś nie udawało Zapałowiec, którego kanał bardzo polecam i pojawi się wam, wam mniej więcej teraz na ekranie. Tak, yy... wow, troszkę mi laguje. Yy... Czekajcie, zmienię sobie na chwilkę teksturki na domyślne, żebym wam płynnie wszystko pokazywał. Tak, w wersji jeden kropka siedem kropka dwa, no ogólnie od wersji jeden siedem, zostały dodane nożyce, którymi obcina się y, liście oraz y, owce. Nożyce tworzy się w następujący sposób. Tak. Jeszcze zejdziemy sobie na dół, żeby wam y, pokazać. Tak, tu jest moje zboże. Y, tak, to są nowe tłoki. Wow. O, tak, tłok się. Oho. Ym. <laughs> Jeden się przemieścił, no ale dobra. Nie, wszystkie są w dobrym miejscu. O właśnie, widzicie? Jakiś baga dostał. Tak, teraz jeszcze sobie pójdziemy po T N T. Tak. Wyjdziemy na pole. Na pole, na dwór. Ym, tak. Teraz by jakieś owce znaleźć. Albo nie, pokażę wam najpierw y, drzewko. Klikamy sobie na drzewko i wylatuje nam y, jakby żywopłot, liście. Możemy z liści robić żywopłot, ale pod spodem musimy dać drewno, bo inaczej liście nam zginą. Tak, nie ma tutaj na razie, nie widzę owiec. Tylko chciałem jeszcze pokazać, że naprawiłem y, z wcześniejszych wersji, bo miałem tłoki na modzie, a teraz musiałem zrobić tłoki oryginalnie. Pokażę wam jeszcze y, domek na tym, na wzgórzu. No jakoś kurde, owce się nie spamują, jakby czy przynajmniej czuły, że chcę im coś zrobić. No ale cóż. Tak, jeszcze wam pokażę zaraz T N T. Tak, to są właśnie nowe dodane tłoki. Chodzą mi, bardzo się z tego cieszę. Miałem duże problemy, ponieważ po usunięciu ich przez aktualizację lawa mi się wlała do środka i zniszczyła mi wszystkie moje, całą moją pracę. No i troszkę się zdenerwowałem, no ale cóż. Tylko dla siebie mogłem się zdenerwować. Tak, szukam bardzo na gwałt owcy, ale kurde, nigdzie jakoś tej owcy nie ma. Właśnie, na pewno czuły, że... O nie, jest krowa.
A niestety owce ani jednej. Tak, wziąłem ze sobą blok T N T, bo też yy, zrobiono w aktualizacji, że T N T yy, nie wybuchnie, jeśli się go ruszy, tylko po prostu jego się zbierze. To jest bardzo dobry, bardzo dobre co zrobili, bo ponieważ ktoś sobie na przykład stawiał i przez przypadek sobie kliknął. Teraz T N T wybuchnie tylko gdy się go podpali, albo gdy się da mu energię redstone'em. Tak, witajcie. <laughs> Miałem mały problem, ale już wszystko jest zrobione. Tak, szukam jeszcze... Zasrany deszcz. <coughs> Przepraszam. Zasrany deszcz uniemożliwia mi znalezienie owieczki. O, sami owieczki. O, kuźwa. Gdzie te owieczki były? Ale nic. Jak widzicie, mam inny wygląd trawy. Trawa nie jest o tak, tylko jest poro-, zarośnięta cała. To dzięki tekstur packowi. Tak, jak widzicie, wcześniej, gdy się uderzyło owcę, no to od razu wypadała. Teraz, gdy się kilnie, zabije, to wypada tylko jeden, a gdy użyjemy nożyc, wypadnie... O, cztery wypadło. Wow. Teraz wypadnie ile? No. Teraz znowu cztery wypadło. Przedtem, y, maksymalnie była liczba trzy. Dobra, jesteś głodny, nie będziemy cię ośmieszać, zabijemy cię. Tak, o, kolejne. Bardzo mi się podoba, że teraz dostaję, dostajemy o wiele więcej wełny, bo wełna jest bardzo potrzebna. Tak, wpadłem do wody i teraz wyjdę za rok. Przepraszam, kłaczek. Tak, to chyba... W tym odcinku to chyba już będzie na tyle. Kolejne odcinki myślę kręcić nową serię. Let's Play. No to jak, jako tako były poradniki. Może na koniec y, dla was wysadzę cały ten świat. Ale jeszcze nie jestem pewien. Bo trochę się na nim zapracowałem. Ale cóż, no zobaczymy. Także komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie, komentujcie. I do zobaczenia. Na razie.